Czy mógłby pan troszeczkę powiedzieć właśnie o tej pracy, o tej różnicy? Bo niewątpliwie, skoro jest pan reżyserem, to kocha pan i jedną dziedzinę, i drugą, ale jest różnica w pracy. Czy mógłby pan coś na ten temat powiedzieć?
Jest ogromna różnica i ja oczywiście stawiam film na pierwszym planie, ale też napisałem parę sztuk teatralnych, które reżyserowałem, więc miałem wtedy takie same poczucie autorstwa, jak mam w filmie, a resztę reżyserowałem sztuki, przypuszczam, że lepszych ode mnie pisarzy. I też to bardzo przeżywałem jako doświadczenie. No ale to jeszcze miałem do tego trochę kontaktu z operą, która jest jeszcze czymś innym. To tak mówią żartobliwie, że tak jak reżyserować sztukę teatralną, to jest jak prowadzić autobus, a reżyserować operę to jest tak jak prowadzić tramwaj. No bo są szyny, tu się nie da zjechać ani w lewo, ani w prawo, bo taka jest partytura. Ja bym tu zrobił pauzę, ale Verdi nie zrobił pauzy, to nie mogę tego zmienić. Ja bardzo lubię operę jako widz, a reżyserowałem w kilku krajach z masą przygód, bo to jest no, świat tak niebywały. No, nie na darmo mówimy o pewnej operowości jako rzeczy pięknej i śmiesznej zarazem i to też przeżywałem wielokrotnie. Szczególnie, że złośliwcy mówią, że przy wysokich głosach to tak podobno jest, że krew zatrzymuje się w gardle i nie dopływa tam wyżej. Także mówiąc o tym, że soprany i tenory nie słyną z inteligencji, a za to z wielkiej namiętności. Ale to zawsze było dla mnie laboratorium i to laboratorium pracy z człowiekiem jest czymś porywającym, jak ja mam do czynienia z żywym aktorem i coś to się formuje. W kinie to ja mam premierę co 15 minut, bo nakręcę i już przepadło. W teatrze mogę przez miesiąc szukać jakiegoś efektu i go znajduję. To mnie oczywiście cieszy. Poza tym mam do czynienia, bo prawie wszystkie swoje tam w Polsce reżyserowałem 3 czy 4 razy, a kilkadziesiąt razy gdzie indziej. I za każdym razem zmagam się z jakimś innym językiem, który jest nie mój, o którym nie mogę nawet podpowiedzieć intonacji aktorom, bo się śmieją, mówią, przecież tak by nikt nie powiedział w naszym języku. Zresztą przypomina mi moje przygody na Sycylii, gdzie ja w operze reżyserowałem w Palermo, w tym Teatro Massimo, no więc to jest to, co znacie z Ojca Chrzestnego, ten wspaniały budynek. No i tak jak w Ojcu Chrzestnym, tam wszędzie rządzi mafia. Więc ja też zapytałem dyrektora teatru, co ja mam robić tutaj, żeby nie wpaść w szpony, bo nie wiem, kto rządzi w tym teatrze, to na tym mafia polega. Może właśnie trzeci garderobiany jest tym najważniejszym, prawda, kapo wszystkich kapi i że to z nim się trzeba układać. On mi powiedział, mój dyrektor teatru, stary arystokrata sycylijski, pan przyjeżdża z Polski, u was jeszcze do niedawna był feudalizm, to niech pan sobie przypomni, jak to było za pana dziadka i zobaczy pan, wszystko pójdzie dobrze. Rzeczywiście byłem szalenie ceremonialny, sztuczny i bardzo mi się to podobało. No i zawarliśmy właściwie rodzaj przyjaźni, szalenie dobrze ze mną współpracowali.
Miałem miłe wspomnienia i za rok zaproszono mnie znowu, żebym inną operę reżyserował. Spotykam tych samych techników, rzucamy się sobie na szyję, radosne powitanie, zaczynamy rozmawiać, a ja w ciągu tego roku jakiś film robiłem we Włoszech, mój włoski się trochę poprawił. I teraz rozmawiam z tymi moimi technikami na Sycylii i widzę, że oni robią błąd, na który mnie zwrócono uwagę, że tak się nie mówi. No bardzo proste słowo, zaproszenie. Poprawnie mówi się l'invito, a nie l'invitazione. Ale ja mówiłem dawniej l'invitazione i wydawało mi się, ktoś powiedział, to jest błąd, tak nie mów. No więc pytam tych Sycylijczyków, dlaczego wy tak mówicie? Przecież to w waszym dialekcie tak jest? Oni mówią, nie, tylko tyś przed rokiem tak mówił, to żeby ci było miło, to <laughs> mówiłem tak, jak ktoś mówił, tak. No więc to jest właśnie uciecha, którą można w teatrze rozpoznać, że czasami człowieka tak wodzą na manowce.
Dobrze, tutaj było pytanie.
Dziękuję. Panie profesorze, znalazłem informację w internecie na temat jednego serialu, w którego tworzeniu brał pan udział, a przez który przewinęła się cała plejada naszych najważniejszych aktorów, mianowicie Napoleon. Jakby coś pan mógł o nim opowiedzieć, bo nic się nie da o nim znaleźć więcej.
A to zabawne, bo właśnie wczoraj czy przedwczoraj w Białymstoku, ponieważ tam było święto frankofonii, więc pokazywałem, to był serial, a właściwie to nie jest gatunkowo, to się nie powinno nazywać serialem, tylko antologią. I to była bardzo ambitna inicjatywa trzeciego programu telewizji francuskiej publicznej, żeby opowiedzieć o tym, jak się zrodziła idea tożsamości narodowej na skutek wojen napoleońskich. Bo wcześniej tej tożsamości nie było. Miało się władcę i było się pod jakimś władcą, ale nikt o sobie nie mówił jako o członku narodu, tak jak car rosyjski nie był przecież rosyjskim carem, tylko do czasu Napoleona Aleksander był carem prawosławnym, a nie wcale rosyjskim. To się poczucie narodowości ukształtowało się właśnie w toku tych wojen i temu był poświęcony no, szalenie ambitny taki historyczno-polityczny serial czy antologia. I ja to się podjąłem przede wszystkim, bo zwrócili się do mnie, żebym napisał i zrobił odcinek polski o tym, jak Polska przeżyła Napoleona, i to miałem panią Walewską do dyspozycji, co było szalenie zabawne. I całą rzeszę polskich aktorów, którzy świetnie grali po francusku i byli swoim głosem zostali. No i to nawet dość świat obeszło, bo prawda, po prawach autorskich zorientowałem się, że to było od Korei, powiedzmy, pokazywane do Argentyny, jako taki bardzo ambitny program, w którym coś mądrzejszego było powiedziane i tam rzeczywiście jest wielkie grono różnych aktorów i polskich, i troszkę moich znajomych zagranicznych, bo inni reżyserzy z innych krajów robili te inne odcinki. Także mieliśmy, to były 90. lata, Od strony ekonomicznej to był świetny strzał, bo produkcja w Polsce była tańsza. Myśmy jako TOR, który to prowadził, bardzo się na tym obłowili. Nasi Francuzi też byli zachwyceni, że mogli dość bogatą inscenizację uzyskać za niewielkie pieniądze. A ja tylko pamiętam takie zdjęcia, bo to tak wtedy jeszcze 90. lata, ta milicja taka świeżo ucywilizowana, taka była strasznie jeszcze grzeczna, a tutaj tłum na Placu Zamkowym napierał na tych żołnierzy w mundurach, bo wszyscy chcieli fotografować z żołnierzami napoleońskimi, no a nam to wcale nie przeszkadzało w zdjęciach. No więc był jakiś sznur, którym ten tłum tak odpychano trochę od tych żołnierzy. Ja jeszcze się bałem, że tam oni na koniach, koń kogoś kopnie. Ale nad całym tym tłumem górował taki jeden menel, bardzo w stanie nietrzeźwym, który jakby coś takiego wyraził z ducha słowiańszczyzny, bo tak stał, napierał na tą linę i ryczał tak w przestrzeń: źle mi. I to jest cała egzystencjalna prawda o kimś, kto nie znalazł sobie miejsca w życiu.
A czy gdzieś ten odcinek byłby do obejrzenia, pański?
U mnie w domu, bo
I nigdzie indziej?
nie, no jak mnie zaprosicie i puścicie to z DVD, to można to obejrzeć, bo mam to zgrane z ekranu, nie najlepsza jakość, ale z polskim tłumaczeniem, bo oryginał jest francuski. A gra tam i Seweryn, i Olbrychski, no duża rzesza, i Kondrat, cała rzesza tych mówiących po francusku polskich aktorów, co też widać, jaka to była, iluż ich było.